Widzimy z daleka ten nakaz jazdy, to sygnalizujemy. Światełko co prawda mruga na żółto, czyli tramwaj nie jedzie, ale nie zwalnia nas to do obowiązku popatrzenia, czy to torowisko jest wolne. Teraz patrzymy na auta. Tak jest. Jedziemy prosto, Katarzyna. A jaki to jest bezpieczny odstęp od pojazdu przed nami, Kasia, jak myślisz?
Takie, żeby widzieć jeszcze jego tam rejestrację koła.
No na przykład. A dlaczego tak musimy stanąć?
No jakby na przykład chciał cofnąć, nie wiem po co, ale...
No dobra, ale przede wszystkim dla nas jest ważne, żebyśmy byli w stanie go ominąć bez konieczności cofania, prawda? Gdyby on na przykład teraz włączył światła awaryjne i nie ruszył dalej, to my musimy mieć bezpieczny odstęp to taki, który umożliwia nam ominięcie go z jednej czy z drugiej strony bez konieczności cofania naszego pojazdu. Czyli właśnie jak my widzimy jego dół zderzaka, <coughs> to wtedy możemy spokojnie go ominąć, nie?
Mhm.
Niektórzy mówią nawet, że lepiej widzieć jego koła, wtedy to już na pewno go ominiesz, nie? Ale po to nam jest to potrzebne, no. To jest bezpieczny odstęp, jak się zatrzymamy. Nie spieszmy się, dojeżdżamy do skrzyżowania tutaj, to musimy być czujni cały czas. Popatrzmy, jak ten tor jazdy na wprost nam się tu układa. Tak, musimy zjechać od razu do prawej krawędzi. Czy jakby stąd wyjeżdżał tramwaj z prawej, to mamy go obowiązek przepuścić?
Tak. Chyba.
Na pewno właśnie tak chyba, nie? <laughs> W dobrym tonie by było. Nie? Puśćmy, o właśnie, zatrzymamy się, przepuścimy ten samochód, który skręca tutaj w lewo i możemy podjechać dalej. Mamy tutaj przystanek tramwajowy. My nie możemy podjechać tak, żeby uniemożliwić pasażerom opuszczenie czy wejście do tego tramwaju, więc zatrzymujemy się za.
I muszę zawsze czekać, aż tramwaj zamknie drzwi i ruszy i dopiero wtedy mogę podjeżdżać?
Do tej kwestii zaraz dojdziemy. Popatrz. Bezpieczniej jest nie podjeżdżać, jeśli tramwaj stoi na przystanku, stoi tak na czerwonym świetle, dopóty, dopóki ma otwarte drzwi. Motorniczy wcześniej zamknie drzwi, zanim ruszy, więc my możemy się podtoczyć dalej do sygnalizatora, ale cały czas mając na uwadze to, że w każdej chwili ktoś z tego tramwaju może jeszcze chcieć wsiąść lub wysiąść, prawda?
Mhm.
Czyli możemy ostrożnie się podtaczać, prawda? Tak jak to czynią kierowcy przed nami i my też tak możemy podjechać. Ale oczywiście dopóty, dopóki ma otwarte drzwi i ruch pasażerów się odbywa, no to broń Boże, to stoimy i czekamy grzecznie.
Dobrze.
Teraz będziemy chcieli, Kasiu, na najbliższym skrzyżowaniu znowu skręcić w lewo.
To muszę pas zmienić.
Tak, tutaj wjeżdżamy na torowisko. Jak już mówiłem, torowisko to ten drugi niewyznaczony, tutaj w tej sytuacji akurat wyznaczony pas ruchu. Czyli wjeżdżamy na niego, chcąc skręcić w lewo, kogoś wyprzedzić, ominąć, wtedy korzystamy z torowiska. Ale jak zawsze kontynuujemy jazdę prawym pasem. Zawsze ruch prawostronny mówi nam, że jazda ma się zawsze toczyć jak najbliżej prawej skrajni jezdni. Na egzaminie, jeśli byś przejechała od jednego do drugiego skrzyżowania lewym pasem i nie zmieniła go na prawy, mimo że była ku temu okazja, to nie zdasz egzaminu. Nie realizujesz wtedy tej zasady, podstawowej zasady ruchu prawostronnego, czyli jazdy jak najbliżej prawej skrajni jezdni. Popatrz, mamy zwykłe światło, czyli sugerowałoby to kolizyjność tego naszego skrętu w lewo. A tymczasem te pojazdy z przeciwka stoją, czyli jedziemy. Tak? Pamiętając rzecz jasna o znakach poziomych, nie? Czyli tej podwójnej linii ciągłej, która obliguje nas do takiego szerszego łuku. Popatrz, jeśli widzimy takie przejścia dla pieszych, jak tutaj, z wydzieloną wysepką po środku, nie? Wysepka jest podniesiona ponad poziom jezdni, a na środku tutaj są namalowane pasy. Widziałaś na tej wysepce, że były namalowane pasy. Ale za chwilkę spotkamy wysepkę, na których nie będą namalowane pasy. I teraz co? Jak to odróżnić, nie? Bo jeśli jest taka sytuacja, że jest wysepka na środku jezdni, podniesiona ponad poziom jezdni, wyróżniona i na niej nie są namalowane pasy w środku, to znaczy, że to są dwa przejścia dla pieszych.
I ty jadąc, jakby nie masz obowiązku przepuścić wtedy tego kogoś, tego pieszego, który jest po lewej stronie. No bo on jest na drugim przejściu. Ale nam z daleka trudno ocenić, czy te pasy są namalowane w środku, nie? Więc zawsze bezpiecznie jest i lepiej puścić tego pieszego, jak już jest na tym przejściu, ale jednocześnie nie będzie wykroczeniem, jak my przejedziemy, nie ustąpiwszy mu pierwszeństwa. Zobacz, jaka tu jest sytuacja na tej wysepce, prawda? Nie ma pasów w środku, czyli to jest miejsce, w którym pieszy może zaczekać na przejście, nie? A my jak przejedziemy, nie popełnimy wykroczenia. Co innego, jeśli pasy są tak jak tutaj, bezpośrednio namalowane tylko na ulicy, to nie ma zlituj się. Jeśli pieszy jest na przejściu, mamy obowiązek go przepuścić. Zresztą wiesz, to, że my wiemy, że to są dwa przejścia i pieszy będący po lewej nie ma przed nami pierwszeństwa, to nie znaczy jeszcze o tym, że pieszy to wie, prawda?
Że on wie.
Więc zawsze bezpiecznie, jak pieszego <laughs> widzimy już, to ustąpić mu i umożliwić przejście. No, troszkę poszukałaś tej dziury. No te dziury po tej zimie.
Właśnie chciałam ominąć, ale coś nie wyszło.
No i co z tą rowerzystką? To już zaczekajmy do tego skrzyżowania i przejścia.
No już teraz za późno by było.
Tak jest. Zlitowała się nad nami i zjechała. Pojedziemy teraz na tym skrzyżowaniu w lewo. I tak jak zawsze mówiłem, dwa pasy do skrętu w lewo, to my na tym bardziej prawym, dobra? Mnie takie kursantki zza wschodniej granicy nauczyły takich określeń prawszy i lewszy pas, wiesz, nie? Także my jeździmy zawsze prawszym, dobra? Pamiętajmy, wyjeżdżając tutaj na aleję, że ten prawy pas, nie wiem, czy z twojego miejsca widać, jest wydzielony dla autobusów tylko. Prawda? Dla autobusów, karetek, tam policji i czegoś taksówek.
Mhm.
Dlatego my tutaj po wyjeździe z zakrętu nie możemy na ten skrajny prawy pas wyjechać, musimy o tym pamiętać.
Czyli tam będą trzy pasy, jak skręcę.
Dokładnie. Czyli my lądujemy sobie na tym środkowym pasie. Zwróć uwagę, że ten znak, który określa tutaj tę sytuację, że ten prawy pas jest tylko dla autobusów, On nie jest 10, 20, 40 metrów za skrzyżowaniem. On jest zaraz przy skrzyżowaniu. Czyli tak jak my byśmy na przykład wyjeżdżali z tej bocznej ulicy, byśmy skręcali sobie w prawo w aleję, nie wolno nam na niego wjechać, tak jak to czynią niektórzy kierowcy, przejechać kawałek tym pasem i dopiero potem włączyć się lewym kierunkowskazem do ruchu. My musimy bezpośrednio po wyjeździe, czy to z lewej, czy z prawej, jak wjeżdżamy na aleję, musimy zająć od razu ten pas dla nas, ten jeden czy drugi, prawda? Widzisz ten znak, on stoi tutaj od razu przy skrzyżowaniu, nie stoi dalej, więc nam nie wolno tutaj w ogóle wjechać, nawet wyjeżdżając z tej bocznej ulicy.